Czajcie to, że A$AP Rocky jest pierwszym w historii creative directorem marki Ray-Ban i nikt nigdy w życiu nie objął takiej roli w tej firmie? A mówię o tym dlatego, bo wydał swoją już drugą kolekcję okularów, tym razem nazywa się Next Generation. Okulary są w ultrafuturystycznych, takich zaokrąglonych formach i powstały trzy modele. Numer pierwszy wydaje mi się być taki najbardziej ciekawy. Wydaje mi się, że można by było go fajnie wystylizować. To są po prostu bardzo takie szybkie okulary, ale z takim ciekawym twistem. Drugi model uważam za najgorszy, po prostu przypomina mi okulary narciarskie i totalnie nie jestem fanką tego modelu. A model trzeci jest taki bardziej klasyczny, troszeczkę bardziej idzie już w stronę tych klasycznych Ray-Banów, ale nadal z tym ASAP-owym twistem. To, że ta kolekcja odbiega swoim wyglądem od klasycznych Ray-Banów, to nie jest nic dziwnego. No i tak samo niczym dziwnym nie jest to, że za takie okulary musimy zapłacić więcej niż za klasyczny model, bo za okulary od A$APa musielibyśmy zapłacić około 3000 zł. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej kolekcji od A$APa i czy byście byli w stanie jakoś dofitować te okulary do jakichś swoich codziennych looków.